Cześć wszystkim, witam na kanale POPświadomość i dzisiaj zapraszam Was do podsumowania czytelniczego miesiąca maj. Jak na mnie był dosyć to intensywny czytelniczo maj, bo przeczytałam aż 6 książek, z tego co dobrze liczyłam. Jeszcze szybko sprawdzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 książek przeczytanych, kilka zaczętych. O jednej na pewno Wam powiem, którą zaczęłam, ale tak. Ale chcę na początku jeszcze dać znać, co czytam obecnie. Jest to Gdzie siegają zorze, już kończę. Mam nadzieję, że dzisiaj skończę. Właściwie jestem trochę dalej, bo zaczęłam czytać na Legimi. W pracy książka... No, dowiecie się więcej w recenzji na Instagramie, myślę, ale nie jest moim faworytem zdecydowanie. Myślałam, że będzie dużo ciekawsza. Okazała się trochę nudna, za dużo jest tutaj opisów i bardzo łatwo się wybijam z fabuły momentami. Nie wszystko mnie interesuje, nie potrafię złapać tego takiego totalnego zainteresowania w tym wszystkim, więc troszeczkę jestem rozczarowana, no ale nieważne. Zaraz też będę się zabierać za Jad z mroku i słodyczy, czyli drugi tom Magii Naparu i... Jezu, jak to było? Nie, Naparu z magii i trucizny. Zawsze mi się to myli, ale przede wszystkim popatrzcie, jak ona jest przepięknie wydana. Jest troszeczkę cieńsza niż właśnie pierwsza część, ale no to może nawet lepiej, <laughs> nie wiem. Po prostu kocham w ogóle to wydanie, nie tylko ze względu na okładkę, ale też na miękkość stron. Świetny papier jest do tego użyty i bardzo, bardzo fajnie się czyta ogółem i się nie mnie nic, ani grzbiet książki, ani nic się nie mnie, więc to jest w ogóle fantastyczne. Więc to jest taki mój update czytelniczy. Jutro też będę zaczynać w audiobooku jedną książkę na pewno. Także to jest tyle. Więc lecimy do podsumowania maja, bo się za bardzo rozgaduję. I tak na wstępie chciałam powiedzieć, że w większości, właściwie tylko jedną książkę mam to za sobą fizycznie. Część jest u mnie w domu rodzinnym, część jest po prostu w audiobooku słuchana, czy na Legimi czytana, także tak wyszło, więc mam tak naprawdę jedną książkę fizycznie za sobą. Zacznę od, co było pierwsze, Good Girl's Guide to Murder, czyli poradnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Tak. I jest to książka, którą dostałam od Natki właśnie w jednym z rozdań, które organizowała na Instagramie. Wygrałam wyadnotowany egzemplarz i jest on przecudowny. Przez te dodatkowe adnotacje, które się pojawiały, to jeszcze było tak milej mi czytać i było bardziej ekscytująco.
Ale to, co było super, to w ogóle samo wydanie tej książki, bo ono ma już jakby takie zdjęcia, jakieś elementy, takie wpisy jakby z bloga, czy z podcastu, jakby takie powiedzmy fragmenty, więc no to jest moim zdaniem super zabieg, więc to jest dodatkowe urozmaicenie i nadanie takiej atrakcyjności tej samej książce. O czym jest przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki? Jest to książka kryminalna dla młodzieży, coś czego totalnie potrzebowałam i nie byłam tego świadoma. To jest książka, której ja osobiście, no nie wiem, czy czytałam coś podobnego wcześniej. Raczej kryminały młodzieżowe nie są mega popularne, albo ja po prostu jakoś nie trafiam na nie. Czy te tajemnice i odkrywanie zagadki to jest tylko element jakiejś większej fabuły, a tutaj jakby na tym się wszystko opiera i to jest cudowne. Mamy dziewczynę, która jest niesamowicie zaradna, pomysłowa, zadziorna i bardzo taka buńczuczna, bym powiedziała wręcz, i lubi odkrywać pewne <laughs> rzeczy po prostu. I tutaj zaczyna się od tego, że mamy projekt i ona chce dowieść, że morderstwo, które się stało, czy właściwie to było zaginięcie, które się stało w miasteczku, ma zupełnie inne rozwiązanie niż tak naprawdę wszyscy myślą i tak jak policja uważa i w ogóle. No i od tego wszystko się zaczyna. Na początku Pip sama, później razem z Ravim szukają odpowiedzi na pytania, na tą zagadkę, kto tak naprawdę spowodował, kto tak naprawdę stoi za tą zagadką. Bawiłam się świetnie czytając tą książkę. Totalnie weszłam w ten świat. Język jest tak cudny i plastyczny, bardzo delikatny, bardzo tak jakby angażuje czytelnika w to, co się dzieje i szybko się doczyta, co jest fantastyczne. Ja bardzo lubię książki, które mają taki język, są też tak złożone, że po prostu się płynie przez tą książkę. I kocham krótkie rozdziały. W tym samym czasie, w którym czytałam Przewodnik, też zaczęłam czytać Red Queen, czyli Czerwoną Królową, której niestety nie dokończyłam. <laughs> Przeczytałam tylko 88 stron. Czytam książkę po angielsku. I wzięłam ją właśnie na weekend majowy z myślą, że ją przeczytam, przynajmniej w większej ilości, ale ze względu na to, że było gorąco, dużo się działo, bo byłam u Patrycji, to po prostu jakoś tak nie byłam w stanie się trochę skupić. No i jakby została ta książka, a w międzyczasie przyszły mi jeszcze książki, które miałam do recenzji, dlatego też nie czytałam dalej, ale totalnie jestem zakochana w tej koncepcji, w tej historii.
Niby 88 stron, ale już całkiem sporo wiem. I bardzo dobrze się bawię i już nie mogę się doczekać, aż wrócę do tej historii, ponieważ odłożyłam ją na razie na bok, ale chcę totalnie wrócić, bo to jest to, czego ja potrzebuję. Ja potrzebuję teraz bardzo dużo romantazy, mam taką wewnętrzną potrzebę tego połączonego świata romantycznego z że romansu i fantastyki jakby razem. Potrzebuję tego, ale w takiej bardzo, mi się podoba też w takiej jakby powiedzmy oldschoolowej, w oldschoolowym stylu, tak jak Okrutny Książę na przykład, którego I'm obsessed with it. I już jakby pomimo, że czytałam go chyba w marcu, kwietniu, w marcu czytałam, to ja już myślę o tym, żeby zrobić reread całej serii. Tak, kocham to właśnie, jaki Holly Black stworzyła świat. A Victoria Aveyard, nie wiem, Aveyard, jest też świetna i robi swoją robotę bardzo dobrze i już nie mogę się doczekać, żeby wrócić do tego świata. Więc tak, to był taki off-top właśnie a propos książki, którą zaczęłam czytać, ale nie skończyłam. Następną książką, którą przeczytałam, była książka, którą czytałam we współpracy z Gorzką Czekoladą i to jest Times New Romance od Julii Biel i to jest jej pierwsza książka New Adult i ja totalnie przypadłam. Julia Biel, jak wiecie lub nie, jest dosyć taką autorką dla mnie typu guilty pleasure, bym powiedziała. Bardzo lubię historie, które tworzy, ale <laughs> mam z nią taką trochę love-hate relationship. Uwielbiam Julię, jeszcze poznałam ją na targach w Warszawie i w ogóle no, najlepsza rzecz na świecie. Poznać autora, z którym się jest od samego prawie, no może nie od samego początku tworzenia, ale od pierwszych książek. No ja totalnie, no to była dla mnie mega przyjemność, jeszcze Julia mnie poznała, więc w ogóle byłam jak wow! To było naprawdę dla mnie takie duże zaskoczenie i było to przemiłe. Ja bardzo lubię styl Julii, ponieważ mimo że czepiam się pewnych elementów, na przykład świata zbudowanego, czy jakiejś osobowości danego bohatera, to ja brnę w tą historię, bo po prostu chcę wiedzieć. I moim zdaniem to jest taka jakby siła tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o sam Times New Romance, o którym mówiłam, jest to książka, która bazuje na, powiedzmy, Friends to Enemies to Lovers, powiedzmy takim wątku. Mamy tutaj Ellie i Theo i oboje znają się z dzieciństwa, pisali razem książki w ogóle. No ale teraz są już dorosłymi ludźmi, coś ich poróżniło ze sobą i jakby się nie lubią. Theo jest pisarzem romansów, Ellie jest pisarką kryminałów i Nadarza się okazja, żeby ich siły się połączyły i wydawnictwo postanowiło, że napiszą razem romans. I pisarka, która nie pisze romansów, pisarz, który pisze romanse, są połączeni razem. Nagle swoi najwięksi rywale razem muszą pracować nad wielkim projektem. Jednym z takich minusów, który gdzieś tam w późniejszym czasie zauważyłam, to to, że w sumie mamy bardzo mało elementów z tego samego procesu pisania. Mamy na samym początku książki trochę o tym powiedziane, mamy tam kilka takich scen stricte pisania, ale tak naprawdę przez całą książkę ja trochę tak oczekiwałam takich smaczków związanych z tym ich pisaniem, czy oni piszą osobno, czy piszą razem, bo wcześniej było tak, że niby piszą razem tak, raz tak, raz tak. Był taki element, że Eli jakby poszła sobie, pisała jakby w nocy, kiedy oni niby teoretycznie mieli pisać w ciągu dnia razem, także ja totalnie chciałam więcej szczegółów z tego, z procesu, z tego, po co w ogóle oni tam razem byli. Nie dostałam tego, ale szczerze mówiąc jestem w stanie wiele wybaczyć tej historii, bo jakoś tak czuję, że to jest taka dobra historia. Bardzo się wciągnęłam w to wszystko. Ja totalnie przepadłam dla tej historii. Przeczytałam ją w 2 dni bodajże, a ona ma chyba 600 czy 700 stron, także jest naprawdę grubą książką. Ale jakoś tak, nie wiem, te motylki w brzuchu, które gdzieś tam mi się pojawiły, jakoś tak totalnie zadziałały tym, że taka była motywacja. Ja cały czas myślałam o tej historii tej dwójki. I to prawda, jest coś takiego, że jeżeli chodzi o samych bohaterów, to drugoplanowi są bardzo tacy płascy i bardzo... Na przykład denerwowało mnie, że przyjaciółka Eli, nie pamiętam teraz jak się nazywa, ona tak strasznie mocno sfokusowana była na tym, żeby Eli przespała się z Theo, żeby wykorzystała tą szansę, że w końcu takie ciacho może po prostu może z nim się przespać, ale jednocześnie trochę nie brała pod uwagę tych emocji swojej przyjaciółki. Nie wiem, to było takie dla mnie trochę dziwne i tak oderwane trochę od rzeczywistości. Z jednej strony I get it, ale z drugiej strony <laughs> jakby czegoś mi tu brakuje. Mamy też przyjaciela Theo. On już był trochę ciekawszy, ale też on był taki dla mnie zbyt randomowy i trochę nie rozumiałam sensu, dlaczego on jakby z nimi mieszka. Nie do końca też mam wrażenie było dopowiedziane. Ale mimo wszystko jakby Mi się to podobało. Ja nie zarzucam zbyt wiele. Ja też uważam troszeczkę, że jeżeli chodzi o postacie kobiece, to w książkach Julii Biel, które czytałam, raczej właśnie te kobiece postacie dla mnie były zawsze kontrowersyjne, na zasadzie takiej, że nie do końca się z nimi gdzieś tam utożsamiałam. I te postacie męskie były dla mnie dużo ciekawsze, miały większą taką osobowość i może w tym przypadku było bardzo podobnie, ale jednak ja mimo wszystko zapominam o tym i cieszę się tym, jaką radość mi dała ta lektura i jak bardzo się wciągnęłam w to i ta książka po prostu dała mi czystą rozrywkę, była tym, czego potrzebowałam na tamten moment. Także big thank you, Julia, I love you i czekam na kolejne New Adult książki, bo uważam, że to jest gatunek, w którym powinnaś się rozwijać. Kolejna książka to właściwie dwie książki, bo to jest pierwsza i drugi tom, to jest dylogia, także opowiem o nich razem. To jest książka To tylko gra i Gra o wszystko Katarzyny Wycisk. To było moje pierwsze spotkanie z twórczością Kasi i totalnie nie żałuję. Wow! Ja zakochałam się w tej historii. Kolejna historia, w której się zakochałam. Totalnie moja historia. To znaczy relacyjnie i bohatersko totalnie siadło. Uważam, że bohaterowie są wykreowani idealnie. <laughs> No wiadomo, no może nie idealnie, ale są naprawdę fantastyczni. Relacja między nimi jest tak pięknie budowana. Oni oboje są dojrzali, dorośli. To jest coś, czego się jakby nie spotyka praktycznie w literaturze takiej romantycznej, obyczajowej. Ja byłam pod niesamowitym wrażeniem tego, co tam się działo. Kiedy w tych takich typowych romansach, obyczajach pojawia się element takiego dramatu, takiego, że wiesz o tym, jako taki czytelnik regularny takich książek, wiesz o tym, że w tym momencie to zrobi się wielka drama o coś tam, wielka burza związana z, nie wiem, jakimś wydatnieniem problemu, który gdzieś tam się chował, ktoś chował tajemnicę jakąś miał i tak dalej. Tutaj mamy rozmowę, mamy zrozumienie i przegadanie wszystkiego. W tych książkach tak się nie robi, więc dlatego jestem totalnie oniemiała, jestem totalnie zakochana i Kasiu, ja Ci tak dziękuję za takich dojrzałych bohaterów.
I'm in love! Totalnie to jest coś, co mnie kupiło. Ale żeby tak jeszcze Wam przybliżyć, o czym właściwie jest ta dylogia, jest to historia Vicky i Kiliana, historia romantyczno-obyczajowa, bym powiedziała. I jesteśmy osadzani w świecie gamingowym. Mamy tutaj właśnie Vicky i mamy Kiliana, którzy grają w FIFA. Tylko co w tym jest takiego wyjątkowego? Vicky ukrywa się za maską króliczka i nikt nie wie o tym, że jest kobietą, co jest właśnie bardzo fajnym elementem, bo uważam, że jest to pokazanie perspektywy, której ja osobiście nie znam, właśnie kobiet w gamingu i tej dyskryminacji gdzieś tam i to jest też główny powód, dla którego Vicky się kryje za maską, ponieważ kobiety nie są dobrze widziane, no nie to, że nie są dobrze widziane w świecie gamingowym, ale często są rzucane w ich stronę właśnie obraźliwe jakieś komentarze. No i z drugiej strony mamy Kiliana, który jest też gamerem, jest jednym z takich jakby lepszych, takich prosów, więc gra zawodowo w jakiejś jeszcze drużynie międzynarodowej, w tych wielkich zawodach i tak dalej. Także mamy prosa i takiego amatora, który już jest naprawdę na bardzo wysokich szczeblach i w pewnym momencie spotykają się razem na zawodach i w ogóle, no, niesamowita historia. Bardzo mi się podoba koncepcja, wykonanie. Jeszcze najważniejsza rzecz. Sceny erotyczne. Po polsku brzmią dobrze. Jest to możliwe. Jest to możliwe i to Kasia Wycisk to sprawiła, że naprawdę nie czułam takiego cringe'u w sobie czytając sceny erotyczne. Nie było to takie biologiczne, nie było to zbyt poetyckie, nie było to zbyt obrazowe albo wulgarne. To po prostu było wyważone. Ja jestem w szoku, że tak można to robić. Wszyscy, którzy piszecie sceny erotyczne w polskich książkach, uczcie się od Kasi albo przynajmniej przeczytajcie grę o wszystko, czy tam to tylko gra. Poza tym, jeżeli zainteresowała Was ta seria i chcielibyście sięgnąć po coś takiego, totalnie kupcie sobie wersję fizyczną. Ja się bardzo <laughs> mocno nad tym zastanawiam, chociaż słucham audiobooka i nie wiem, czy wrócę do książek. Nie chcę też za bardzo ładować sobie książek na półkę, bo ja już wiem, jaki to jest problem. Jak już zwożę powoli do domu coraz więcej książek, jak bardzo <laughs> ciężko jest je wszystkie uporządkować. W każdym razie kupcie, bo wydanie obu książek to jest majstersztyk.
Wow! Tutaj wrzucę Wam zdjęcie, jak one wyglądają, ale brzegi, okładka, wszystko się tak razem, wszystko jest jakby tak, jak ma być. Plus jeszcze na okładce, z tego co się orientuję, są jakieś tam cytaty UV, więc w ogóle cool, bardzo cool. Dobra, ale przejdźmy dalej, bo się już rozgadałam chyba za bardzo. Okej, następną książką jest książka, którą mam przy sobie. Wow, w końcu! Ten Wieczny Mrok. I jest to książka, którą czytam we współpracy z wydawnictwem Jaguar. Książka, która bardzo mi się fabularnie spodobała, w ogóle bardzo ładną okładkę ma. Bardzo mi się spodobała fabularnie, ponieważ mamy tutaj głównego bohatera, który jest w połowie śmiertelny, w połowie nie. Jest jakby taką trochę chodzącą śmiercią, żywą śmiercią bym powiedziała. W ciągu dnia zamienia się w szkielet, jakby nie istnieje, a w nocy jego ciało powraca. Jest tak, przez to jakby trochę niezniszczalny, nie da się go zranić w żaden sposób, chyba że emocjonalnie, powiedzmy, <laughs> chociaż już jest na to odporny. I ma 300 lat. I mamy drugą bohaterkę, która jest byłą jakby damą, nie wiem czy damą dworu, to bardziej taką przyboczną księżniczki z jednego królestwa, które niestety zostało napadnięte i tak naprawdę nie istnieje. No i tutaj mamy właśnie tą dwójkę bohaterów, którzy razem wyruszają w podróż, która ma spełnić ich marzenia, powiedzmy, która ma odbudować to, co zostało zniszczone w ich życiu. I fajne jest to, bo jest tutaj wpleciona tak jakby delikatnie reprezentacja i nie jest to bardzo inwazyjne. Jest to tak właśnie, znaczy nie chcę powiedzieć inwazyjne, bo nie jest to taki chamski motyw, bo są takie czasami, że tak aż na siłę coś dają, a tutaj jest to takie bardzo, bym powiedziała, fajnie wplecione, fajnie wyjaśnione i trzyma się to kupy. Ale sama fabuła, powiem Wam, że nudziła mnie momentami. No nie wiem, były takie duże też przeskoki czasowe, które totalnie mnie wybijały z rytmu i ja sobie w pewnym momencie miałam takie, no ale co się dzieje? Teoretycznie czekamy w napięciu, bo tam się dzieją jakieś rzeczy, a tutaj na przykład tydzień minął, 2 tygodnie minęły na dwóch stronach i takie, no ale jakby my ciągle czekamy w tym napięciu, co się dzieje z tą z jedną osobą. I no ja nie rozumiem troszeczkę tego, dlaczego w ten sposób. Z jednej strony rozumiem, no bo to jest dosyć cienka książka, dużo się tutaj mimo wszystko dzieje momentami, także okej. Ale No nie zakochałam się. Lubię tutaj takie elementy symboliczne, jest troszeczkę tak symbolicznie momentami. Ostatnie 50 stron jest naprawdę ciekawe. No i końcówka mi się też bardzo podobała. Najbardziej podobało mi się to mimo wszystko, że jest to po prostu jednotomówka. Ja bardzo, bardzo mi brakuje książek typu jednotomówki fantastycznych, bo przeważnie to są serie, trylogie, dylogie, bla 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 bla. Ja potrzebuję więcej jednotomówkowych książek fantastycznych w moim życiu, więc jeżeli macie jakieś polecajki, to koniecznie dajcie znać, bo no po prostu tego potrzebuję. Lubię serię, ale wolę jednotomówki. Zdecydowanie wolę, jak jest historia skończona i tutaj taka jest, ale no nie bawiłam się jakoś wyśmienicie. Jest to takie 2,5 na 5, podciągając pod 3, ale raczej bym powiedziała 2,5. Nie mam więcej nic do dodania, więcej szczegółów dałam w recenzji na Instagramie. No nie jest to miłość. Totalnie nie jest to miłość. Jest to jedna chyba, jest to najsłabsza właściwie książka, którą przeczytałam w miesiącu maj. Następna książka to Róże i Fiołki. I jest to pierwszy tom z trylogii Rosenholm. I wow! Ja się nie spodziewałam tego, szczerze mówiąc nie spodziewałam się tego, jak bardzo mi się spodoba ta książka. Jest to książka, której patronuje między innymi Monika Śliwkowy Kompocik i to ona mnie namówiła do tego, żebym wzięła właśnie tą książkę do współpracy recenzenckiej z wydawnictwem Booksforia i cieszę się, że to zrobiła. Jest to naprawdę fantastyczna książka. Z jednej strony ma pewne niedociągnięcia, jak na przykład bardzo mocną inspirację Harrym Potterem. I jeżeli sięgniecie po tą książkę i znacie Harry'ego Pottera, od razu <laughs> będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ale, no nie chcę to spoilerować, ale jest mocna inspiracja tym światem. Jednak jest bardzo dużo elementów nordyckich, co totalnie mnie zaskoczyło, totalnie mnie kupiło w tym wszystkim. Autorka jest Dunką, więc przeplata właśnie runiczność, te historie wikingów, to jak tak jakby ten klimat, który gdzieś tam jest, tak gdzieś tam trochę powściągliwość, zimno, które bije poniekąd od tych ludzi ze Skandynawii, a jednocześnie takie zaangażowanie, mamy też te piękne tereny, zamek, w którym wszystko się dzieje. No ja jestem totalnie urzeczona tą książką. Nie mogę się doczekać drugiego tomu, podobno też jest fantastyczny, jest po prostu sztosem, więc tym bardziej się nie mogę doczekać. Ja jestem kupiona. Naprawdę jestem kupiona. To jest Ach, no nawet nie umiem się określić dokładnie, ale jest to książka, która ma świetnie wykreowanych bohaterów i mamy poświęcone na samym początku bardzo dużo czasu tym bohaterom, żeby też gdzieś tam przedstawić ich sylwetki i nie jest to aż takie nudne, to naprawdę jest ciekawie poprowadzone. Mamy magię w ogóle krwi, śmierci, wzrostu i jeszcze ziemi. Samo to też daje ten klimat, to jest taki bardzo mroczny Harry Potter, bym powiedziała. Ta historia ma w sobie tyle mroku, którego ja się totalnie nie spodziewałam. To jest największa siła tej książki. To, że pod płaszczem takiej książki właśnie 13, 14 plus, no tam jest na okładce 15, ale to właśnie dlatego, że mamy dodany ten mrok. Mrok, który po prostu wylewa się momentami zewsząd. Mamy właśnie duchy, rozmowy z duchami, te spirytualistyczne jakieś elementy, moc krwi, czyli trochę, więc tak jakby trochę upuszczanie gdzieś tam krwi, żeby z tego swoją moc wydobyć. Mamy właśnie te runy. Ja jestem mega totalnie into runy. Nie znam run, ale mnie tak fascynują runy. Jeszcze to jest tak, że bardzo lubię ten motyw. O tak, bardzo lubię runiczny motyw. Poza tym moja piękna runa na palcu. To swoją drogą zainspirowała mnie ta książka, żeby sobie zrobić kolejne tatuaże związane z runami nordyckimi, także no ciekawie. I bardzo, no ja bardzo polecam. Jest to książka zdecydowanie 15+, bo ten mrok, jest tam takie elementy powiedzmy trochę opętania, takie delikatne horrorowe, to napięcie gdzieś tam, ale no mega. Mega, mamy tam wiele wątków, mimo że jest dosyć stosunkowo krótka, ale jest fantastyczna, naprawdę jest, porywa czytelnika. Ja przeczytałam ją po prostu prawie jednym tchem, gdyby nie to, że miałam mało czasu, żeby przeczytać ją, bo w sensie nie miałam dużo czasu naraz, to bym przeczytała pewnie w jeden dzień, bo naprawdę jest świetna. Bardzo polecam. Korzystając z okazji, że nagrywam, to jeszcze dogrywam, ponieważ zapomniałam w podsumowaniu maja opowiedzieć o jednej książce, czyli Jak unikać toksycznych mężczyzn. Jest to książka, którą przeczytałam we współpracy z Pruszyńskim i jest to taka książka pani Jagody Bzowy, która jest psycholożką, psychoterapeutką i ona Pokazuje nam pewne takie rodzaje toksycznych zachowań, które doświadczały jej pacjentki. I mamy tutaj na przykład narcyzów, mamy zazdrośników, mamy maminsynków, mamy jakichś zaborczych bardzo ludzi, kontrolujących. I jest to niesamowite, w jaki ciekawy ona sposób to wszystko prezentuje, ponieważ ona opowiada o tym, nie że jakby tak próbując negować mężczyzn, że mężczyźni są źli w ogóle, tylko tłumaczy, dlaczego w ogóle te kobiety wchodzą w takie relacje i dlaczego na przykład mężczyźni mogą się w ten sposób zachowywać. I uważam, że to jest ciekawe, bo to nie jest piętnowanie nikogo, tylko próba zrozumienia jednej i drugiej strony. Wiadomo, to jest pani psycholożka, więc <laughs> ma to sens, ale jednak trochę nie spodziewałam się niczego i dostałam coś bardzo fajnego, także ja osobiście bardzo polecam, jeżeli lubicie takie psychologiczne tematy, albo jakby gdzieś jest to Wam bliskie, to koniecznie przeczytajcie, bo jest niesamowicie ciekawe. No i tyle od Wiktorii z przyszłości.
I to była ostatnia książka, o której chciałam Wam opowiedzieć, bo to była ostatnia książka, którą przeczytałam w maju. Właściwie ostatnią książką, którą przeczytałam w maju, była Gra o wszystko, ale już o niej opowiedziałam. Także dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, co Wy przeczytaliście w maju i jakie książki Wam się udało przeczytać. Ja mam nadzieję, że w czerwcu nie spadnie mi ilość przeczytanych książek, ponieważ uważam, że 6 miesięcznie to jest całkiem spoko liczba. Bardzo mi się podoba ta liczba. Także trzymajcie kciuki, żeby mi się tak udało. No i poza tym dzięki za oglądanie. Zostawcie łapki w górę, jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!